Może stałem się uzależniony. W oparach płaczu czołgałem się pod nie. Być może w strachu, że jestem skończony. Być może rani nie miałem się podnieść. Być może...
Dzień dobry, dzień dobry. dwudziesty drugi dzień czerwca. Witam ze stolicy naszego kraju. Dzisiaj wspólnie z żoną wybraliśmy się na ciut szybszą rocznicę ślubu, bo już za tydzień obchodzimy rocznicę ślubu. Wybraliśmy się wspólnie na koncert Taco Hemingwaya na Stadion Narodowy. Zapraszam na nowy odcineczek.
Narodowego Cezary Dziwisz.
Też byśmy się przejechali takimi perełkami. Dziękujemy za tę relację.
W marcu pojawiły się w sprzedaży bilety na trasę koncertową jeden osiemset oświecenie Taco Hemingwaya po tym albumie. Były do wyboru Wrocław, Poznań, ale zobaczyłem również, że finał trasy koncertowej będzie na Stadionie Narodowym. Nie mogło być inaczej, musiałem tam być. Dwa lata temu byliśmy we Wrocławiu na Podsiadło, rok temu na Narodowym na Podsiadło. W tym roku padło na koncert Taco na Narodowym. Tak więc co roku jesteśmy na jakimś fajnym, dużym koncercie i to się ceni. Bardzo mi się to podoba i fajnie jest raz na jakiś czas wyskoczyć na taki event. Podróż do Warszawy spokojna, cztery godziny z haczykiem, nie to co kiedyś się jechało paręnaście godzin. Zatrzymaliśmy się w tym oto hostelu. Nawet jak na te pieniądze, które zapłaciliśmy, nie jest źle. Są łóżka, jest kibel, elegancko. Polecam. Jesteśmy już na Narodowym. Godzina opóźnienia do koncertu Taco. Godzina dziewiąta, Taco jeszcze nie ma na scenie, ale pełno ludzi jeszcze wchodzi na stadion.
jeden osiemset oświecenie w Radio Marmur. I tak oto mam zaszczyt powitać Was na ostatnim odcinku letniej trasy naszego słuchowiska. Oto wakacje z Radiem Marmur. Dziś wreszcie Warszawa. Niebawem rozpocznie się Warszawa Zielona. Bijcie brawa, bawcie się dobrze, bądźcie bezpieczni. Radio Marmur dziś w nocy w Twoim mieście. Zasłonięte okna cieniste podwórza, tych cichych dramatów sceny niezliczone, gdy silni bracie o słonecznych czasach wspólnie z tobą spędzonych. Wczoraj Melo, gdzieś na żonie, dzisiaj raczej oko. Nie followuję tamtych kobiet, bo te pani zwiodą. Nawet nie podchodź ziomek, my się zajmą sami sobą. Czy się boisz czasem, kiedy nocą łapiesz kupę? Więc udajesz, że ktoś dzwoni, działa zawsze super. Że się kochasz w typie, chociaż zawsze walisz klubem z zodiaku rybę, ale imię
Będzie mi niezwykle miło, jeżeli przerwiesz na chwilę oglądanie i dasz subskrypcję na tym kanale i zostaniesz ze mną na dłużej. Życzę miłego oglądania dalej.
T V P Polonia, stary Benek, miłość Robert Monera z anielskimi napisami.
Płacze ambulans, io, io. Wiśle się topi, lecz nie ty chyba. Płynie pod oknem śnieżysty Seba. Trawniki w rosie i pestycydach.
Rapie, poza biały te syreny ciągle wyją, te syreny oszalały. Tańczę polskie tango, na mój bądź mango. Wisła to grząskie bagno, narodowe barwy mamy jak Santa Claus. To ma sens, bo przestałem wierzyć w Polskę prawdą, łapy w górę!
Po koncertach sobie zdjęcie robię z fanem. Pyta, czego szukam, przyznam, taki raper to nie dla nas. Ale nie mówię, że mówi się to nie jest. Prosi o zdjęcie i żebym podpisał mu nowy case. Znów to gdzieś ochroniarz, znowu jestem osaczany. One chcą powtórzyć zdjęcie, wyszło rozmazane. Chcę już do niej wrócić, czekam założyć szpilki. Jestem młody Biggie, wtedy ona młodą Niki. Już nie widzę ludzi, tylko wszędzie wokół wilki. Karmią żyć po śmierci, kiedy leci nowy hippie.
Przepraszam, że przerywam Ci oglądanie tego materiału, ale z tego miejsca chciałbym podziękować salonowi samochodowemu Toyota Dobrygowski z Lubina, dzięki któremu mogłem wybrać się do Warszawy ich autem. Podróż ta była komfortowa, bo auto było w automatycznej skrzyni biegów, a także z silnikiem hybrydowym. Tak więc same plusy. A Wy sprawdźcie ofertę tego salonu i znajdźcie auto dla siebie.
Melancholia znów mnie dręczy, gdy modelka biustonoszy się przed lustrem pręży i mnie pyta.
A ja mogę skoczyć gelato, gelato, gelato.
Jak z kompletnym nieznajomym stoimy milcząc, widzę, że boli go real talk. Nikt nie rozmawia w tym mieście, płacisz dwie stówy za sesję, żeby kłamać terapeucie. Kłamiesz ciągle też na necie, żyjesz od dekady w metaversie. Jak ci brakuje ziomka, to mu napisz siema tęsknię, zrobisz mu dzień tym pewnie.
Rodzina szybę wino i tęsknię. Prawie na pięć minut do Matki Boskiej Licheńskiej, bo to mąż mniej więcej ile kongres wiedeński. Ale wracam, łapię metro, stacja Dworzec Wileński. iPhone dzwoni, nie mam chęci na rozmowę.
Co mogę powiedzieć o samym koncercie? Mi się bardzo podobał. Może nie był tak fantastyczny jak Dawida Podsiadło w zeszłym roku na Stadionie Narodowym, ale naprawdę było super. Raper, który wypełnił Stadion Narodowy, polski raper. Naprawdę czapki z głów. Dużo gości, świetnie dobrana muzyka, wizualizacje, cała otoczka. No naprawdę było wspaniale. Naprawdę nie żałuję ani chwili, że tam się wybrałem na ten koncert. Mi się bardzo, bardzo, bardzo podobało. Bardzo chciałem sobie kupić coś ze specjalnego merchu z okazji tego koncertu, ale niestety nie znalazłem stoiska. Ale też dosyć późno dotarliśmy na sam stadion. Docelowo koncert miał odbyć się o dwudziestej pierwszej, żeby wszyscy ludzie zdążyli wejść, bo naprawdę kolejki były olbrzymie. Jest jedna rzecz, która nie podobała mi się na tym koncercie i to samo było na koncercie Dawida Podsiadło na Narodowym, mianowicie ceny na tym obiekcie. Tutaj wrzucam Wam cennik ze Stadionu Narodowego. Naprawdę organizatorzy, idźcie po rozum do głowy, bo ceny, które narzucacie, to są cenami z kosmosu. A tak poza tym był to wspaniały koncert i nie żałuję, jeszcze raz to powtórzę. Było fantastycznie.
Może coś zrobię, to bez
Przyda, biorę do studia ten mic normalny, ale ustawię nie